Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki od wydawnictwa Wilga 365 wierszy i rymowanek na każdy dzień. Ależ to jest piękna i ogromna książka. Gruba niesamowicie, zobaczcie, przepięknie wydana. Tutaj mamy błyszczący, złoty napis na okładce. No coś fantastycznego, przepiękna, absolutnie fantastyczna książka. I faktycznie mamy tutaj wierszyki i rymowanki na każdy dzień, a nawet znalazły się tutaj rymowanki, które ja na przykład znałam jako piosenki i w czasach wczesnoszkolnych pamiętam, że uczyliśmy się właśnie ich jako piosenki i teraz czytając je przypomniało mi się, jak to się kiedyś śpiewało, więc od razu sobie z dziewczynami śpiewałyśmy. Zaczynamy oczywiście od 1 stycznia, nowy rok, następnie mamy zima zła, hu, hu, ha, nasza zima zła, szczypie w nosy pani Konopnickiej. I tutaj mamy bardzo zimowe klimaty na tych stronach, jest niebiesko, typowo zimowo. Gwiazdka Trzej Królowa, Święto Trzech Króli, gdzieniegdzie mamy też napisane, co to jest za dzień. Tutaj akurat jest Święto Trzech Króli, ale będą takie dni jak Dzień Czekolady, tutaj jest na przykład Dzień Osób Nieśmiałych, będzie Dzień Pieroga, gdzieś tam też się nam przewinął, Dzień Rodzeństwa, zobaczcie, tutaj już w kwietniu jesteśmy, Światowy Dzień Zdrowia. I mamy tutaj też, tak fajnie, już Wam pokazuję, zrobione Wielkanoc 4 kwietnia i mamy tutaj dopisek, uwaga, w 2021 Wielkanoc przypada na czwarty dzień kwietnia. Jeśli sięgasz po tę książkę rok, dwa, trzy lata później, przeczytaj poniższy wierszyk odpowiedniego dnia, no bo wiadomo, że Wielkanoc będzie wtedy innego dnia po prostu. Śmigus dyngus, tutaj tak samo mamy taki dopisek. I dalej jest Światowy Dzień Sportu, są zające. Jest tutaj trochę wierszyków, które znałyśmy, czy też rymowanek, ale zdecydowana większość jest dla nas nowością i nigdy wcześniej ich nie czytałyśmy, lub też, tak jak mówię, coś tam znam z mojego dzieciństwa, ale totalnie o tym zapomniałam, a dzięki tej książce mogłam sobie przypomnieć. 25 maja Dzień Królewny, a 24 Dzień Ślimaka, wcześniej Dzień Żółwia. No i mamy tutaj też takie tematyczne rymowanki do danych dni. Niesamowicie fantastyczna książka. Następnie przejdźmy sobie już do października. Jeszcze pokażę Wam świąteczne strony, bo też one tutaj są na święta. Święto Niepodległości też jest, zobaczcie, kto ty jesteś, Polak mały.
Tutaj wcześniej jest Dzień Jeża. Później mamy, zobaczcie, Wróbla Ignacego Krasickiego. Są tutaj autorzy, można powiedzieć, tacy trochę starsi, ale też tacy, którzy w dzisiejszych czasach piszą dla nas książki czy wierszyki. No niesamowita książka, bardzo nam się podoba, bardzo ją lubimy. O, tutaj już nam się zaczyna Mikołajki, czyli Święty Mikołaj w aeroplanie Juliana Tuwima jest. I dalej mamy zimę, mamy dobrą wróżkę i wróbla na śniegu, bałwana ze śniegu. No i tutaj już nam się zaczyna choinkowy czas, czyli jest choinka, jest przy Wigilii, choinkowe świeczki, jasełka. I tutaj dalej też są takie bardziej zimowe klimaty, 12 miesięcy, czyli ostatni wierszyk. A tutaj na końcu spis wszystkich wierszyków, jakie się w książce znalazły. Cudo, no mówię Wam, jest to po prostu cudeńko, przepięknie wydana książka, niesamowity prezent na każdą okazję, o każdej porze roku, każdego dnia. Więcej o niej na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco i zapraszam na playlistę Dzieciaki Czytają, a jak nie subskrybujesz naszego kanału, to koniecznie w tym momencie to zmień i kliknij ten czerwony przycisk na dole i dzwoneczek też, aby dostawać powiadomienia o kolejnych nowych filmach. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych recenzjach.